Witam, witam, pozdrawiam.
<laughs> To jest człowiek, od którego zaczęła się moja trasa <laughs> dziewiętnastego czerwca, tak przy okazji. Także panie Jarku, miło, że zgodził się pan powiedzieć parę słów. Jest pan już doświadczonym statystą, z tego co wiem. To może krótko sam pan w swoich słowach opowie o sobie trochę.
No, trzy lata się w to bawię, spotykam fajnych ludzi, przemieszczam się w czasie. Już byłem, stworzyłem różne postacie, policjant, ogrodnik, kucharz, czego to nie było. No i złodziej samochodów, u, <laughs> złodziej samochodów.
O, ale złodziej z Łodzi?
Yy, złodziej samochodów u Wegi, u Wegi, tak? To także, no, fajna, fajna, fajna rola, tak, to już epizod był, tak, no, policjant, no, dużo, dużo, dużo można, bardzo lubię to robić, bo jest to przygoda i tak jak mówię, yy, fajni ludzie, fajnie czas pływa.
O, to, to, to już epizod.
Nauczyłem się jednej cudownej, magicznej rzeczy, mianowicie cierpliwości. Na planie to jest podstawa.
No jak to dobrze mądrego posłuchać. No ciekawostka. Rzeczywiście cierpliwość to jest coś w tym fachu, no cenna rzecz.
Dokładnie. Dokładnie.
No widzę, że w dobrej formie pan jest, elegancko ubrany. Dzisiaj gramy sceny w kościele, dlatego trochę bardziej odświętne takie stroje. No i jeszcze tak krótko, no ja,
No, w briefingu było, żeby się ubrać przyzwoicie, no więc wydaje mi się, że jestem przyzwoicie ubrany.
ja, jakieś takie role, które pan najbardziej zapamiętał, może jakieś ciekawostki z planów?
Yy, no, żeby śladu nie było. Polecam film, wkrótce będzie w kinach. Yy, tam miałem bardzo ciekawy epizod, siedziałem obok Kiszczaka, naprzeciwko Urban. Yy, wspaniała rola Jaruzelskiego. Warto, warto wybrać się do kina, zobaczyć oczywiście te postacie. No i przy okazji mnie, siedzącego przy stole, przy naradzie K C P Z P R. Także wow, było.
O, to działo się, działo się, działo się.
Było, działo się, fajnie, fajnie było.
Ja, ja chciałem jeszcze tak przy okazji, bo tu już z panią Halinką też rozmawialiśmy, która jeszcze starsza jest od ciebie. Jak wy to robicie, że zachowujecie taką formę i taką pogodę ducha, pomimo upływu lat? Widzę was w dobrej kondycji, że wy coś trenujecie, dbacie o siebie, czy specjalne jakieś maseczki, jakieś bicze wodne, jakieś sanatoria, no.
No, ostatnio koleżanka z planu poleciła mi super dietę, którą polecam. Nie używam cukru, nie używam soli, a rano, moi drodzy, piję szklankę wody z cytryną wyciśniętą i deczką miodu. Bardzo dobrze to wpływa. No, troszeczkę i schudłem, nie da się ukryć, zauważyłem. A jak schudłem, no to bardziej jestem, że tak powiem, taki, taki sprawny. No i, no i dzieje się, dzieje się. Staram się chodzić na plany, jak coś jest fajnego, wybieram te, moim zdaniem, te najfajniejsze. No i spotykam cudownych ludzi, tak jak właśnie kolega, który tutaj robi z, ze mną wywiad.
No dziękuję. Dziękuję za dobre słowo. Ja się przestraszyłem, że, że to nie sok z cytryną będzie, tylko sok z brzozy. No z cytryną trochę tańszy, jako że ostatnio finansowo trochę kiepsko, także...
Nie, ale polecam, polecam. No i właśnie nieużywanie cukru, soli, no i spotkania, spo, spotkania z pięknymi kobietami, to też, to też wpływa.
Czyli na, plana, na, na planach... A, ja zapomniałem o to zapytać. No trochę, pan, panie Jarku, pan opowie właśnie o tych kontaktach z płcią piękną, bo zau- zauważyłem, że dużo zdjęć pan umieszcza i na wszystkich planach jakby Y, No nie ma planu, gdzie nie wychodzi pan ze, i nie wychodzi pan ze zdjęciem z piękną kobietą.
No są, są, to po... Nie ma pięknej kobiety, tak?
Chociaż wszystkie kobiety są piękne, ustalmy to przede wszystkim.
Nie. Ale są te najpiękniejsze też. Są te najpiękniejsze. Oczywiście tutaj nie będę wymieniał, bo no, wszystkie, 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 każda, każda ma coś w sobie.
No każdy, tak. No i każdy tam ma swój gust też specyficzny.
Dokładnie, dokładnie.
No jakby się wszystkim te same podobały, no to większość by samych mogła chodzić i nie miało partnerów, czy tam wielbicieli swoich fanów. No to jeszcze o tych kobietach pociągnijmy, bo to ciekawy temat, na pewno interesujący.
Gdzie... Ale to nie ma co ciągnąć. Proszę tutaj mnie nie, nie ciągnąć za język, panie Rafale.
<laughs>
Pozwolę sobie zakończyć. Mam nadzieję, że spotkamy się na następnym planie. No i może znowu jakieś ciekawe przygody będą. Tak.
To, to ja jeszcze skończę, bo tak niespodziewanie czasem pojawiam się na jakimś planie i patrzę, pan Jarek z jakąś piękną młodą damą i niesamowite, i się zastanawiam, jak on to robi, że ciągle w otoczeniu takich pięknych kobiet przychodzi na te plany, za każdym razem z inną kobietą gdzieś i to spędza tam godziny.
No bez przesady, bez przesady. Nie za każdym.
No ale tak się...
Są wybrane, z którymi częściej spędzam czas.
No nie chciałem obrazić, bez urazy oczywiście, no. Także no fajnie, Jarek, że zgodziłeś się spotkać, porozmawiać chwilę. Będzie jeszcze taka okazja, ale dzisiaj jesteśmy w super okolicznościach przyrody, także nie tylko w lecie są te okoliczności takie sprzyjające, fajne, chociaż jeszcze lato trwa pomimo takiej gorszej pogody. Myślę, że tak samo na jesieni, jak i w zimie będzie okazja się spotkać. Każdy klimat jest fajny do spotkań, do rozmów. Także Jarek, jak...
Powiem jeszcze ciekawostkę. Byłem kiedyś D J-em i mam zamiar zrobić imprezkę, super imprezkę, na której zaproszę mm, przyjaciół, statystów, no i sympatyczne koleżanki oczywiście.
Proszę bardzo. O, no właśnie. <laughs> Przede wszystkim to jest podstawa dobrej i udanej imprezy, żebyśmy no, mieli z kim się bawić.
Tak.
A zapomniałem właśnie o tym spo-, spotk-, wspomnieć, bo też jak się zaczęliśmy spotykać, dowiedziałem się, opowiadałeś o tym, że byłeś tym D J-em i, i to była jakaś przygoda taka dłuższa, czy...
No dłuższa, kilka ładnych lat. Tak, tak, miałem
A zdarzały się, że wy, wy, wyjazdy jakieś, czy grałeś w jednej w Warszawie?
no, wyjazdy, no, głównie wesela, eventy, grałem też, grałem różną muzykę. Na pewnym etapie grałem muzykę techno, na jakiejś wsi, gdzie była jakaś taka remiza, grałem muzykę disco polo tylko, także no różne, różne gatunki muzyczne, a najbardziej lubię muzykę lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, to były hity. Teraz praktycznie no, wyłączyłem się z tego troszkę, ale, no, ale marzy mi się troszkę tak dla przyjaciół stworzyć jakiś taki, taki klimacik i zrobić taką imprezę, taką, taką bardziej prywatkę można powiedzieć.
No, no to byłoby fajne.
Troszeczkę światełek mam, troszeczkę fajnej muzyki pozbierałem, także sądzę, że to będzie udana impreza. Powiadomię oczywiście na Facebooku wybrane osoby.
<laughs> Także teraz słyszą to wszyscy, także żebyście nie byli <laughs> zdziwieni, jeżeli Jarek nie zaprosi was na tą imprezę, bo to tylko będzie impreza dla wybranych, jak się okazuje.
Nie no, spoko, no.
<laughs> Ale będziecie mogli uczestniczyć na live, wrzucimy transmisję, także chociaż przez tą tę godzinkę, dwie trwania będziecie mieli live dostęp do tej dyskoteki, di, dyskoteki pana Jarka.
O, oczywiście. Tak jak ta D J Jessica, tak? Tam jest. Tak.
No tak.
Dobra. Dziękuję pięknie, dziękuję za, za wywiad.
No dziękuję, dziękuję piąteczka, że zgodziłeś się, także wracamy do pracy, dziękujemy.
Do zobaczyska, wracamy, wracamy na plan.
Dziękujemy, cześć. No widzisz, jak fajnie dzień.